Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. Robert De Niro jest prawdziwym ikoną Hollywoodu, na liście A od początków lat 70. Jak zauważył The Guardian w 2019 roku, może wyrzucić spód z modernymi, lekkimi ciężarami jak Leonardo DiCaprio, Brad Pitt i Daniel Day-Lewis. Z dwóch Oscars na jego imię, De Niro przeżywa momenty specjalne z jego przeszłości i podziela historię z przeszłością. Jego życie, oznaczone przeszłością, jest teraz zmęczone z smutkiem, że stracił kochanych osób i odstąpił z chorobami starożytności. Podróżujmy z nim do swojej dzieciństwa w niskich ulicach Greenwich Village, ojciec artystów w Bohemii Nowego Jorku. Dzieciństwo Robert De Niro było tapirem kontrastów i artystycznych influencji, które zmielili legendarny aktor, który znamy dzisiaj. Urodzony 17 listopada 1943 roku w Nowym Jorku przez dwóch malarzy, Virginia Admiral i Robert De Niro Sr., jego dalsze życie zostało zapoznane z kreatywnością i stylem bohemii. Urodzony głównie przez jego matkę w Greenwich Village w Manhattan, De Niro został obok wibracyjnej i eklektycznej energii społeczeństwa artystycznego, co zostało niezwykłą marką w swoich latach. Współpracując z ojcem, kiedy miał tylko 2 lata, De Niro trzymał bliską i wpływającą relację z ojcem, który był oczywiście gej. De Niro też widział ojca jako inspirację. Kiedyś w jego młodzieżu podróżował do Francji, żeby odwiedzić ojca i jak powiedział New York Post, to była niespodzianka zobaczyć ojca walczyć. W 2018 roku starość wyjaśniła, że zauważyłem, jak ważne jest odwiedzić rzeczy, które twoi rodzice zostawiają. Mój ojciec zmarł w 1993 roku. Zostawiłem jego studium, tak jak on go zostawił. Artystyczne sensowności i walki swojego ojca wpływały głęboko na młodego Robert, wskazując mu głęboko zauważenie artystycznych i kompleksów doświadczenia człowieka. Ta niekonwencjonalna rodzinność w okresie artystycznym, ale emocjonalnie skomplikowanym wspomogła w De Niro sensywność independencji i rezyliencji. Szkoła w De Niro wspomogła jeszcze więcej swojego rosyjskiego talentu. Przyszedł na szkołę muzyczną i artystyczną, gdzie został wprowadzony do formacji artystycznej. Jednak jego prawdziwa pasja na aktywizację się pojawiła w Stella Adler Conservatory, gdzie został wystawiony na różne techniki aktywizacji metody. Tam De Niro znalazł potężną wyjście na emocje i środowisko, przez które mógł kanalizować influencje swojego dzieciństwa. Miałem dobre wspomnienia i inne, które myślę, że każdy miałby. Cieszę się, że się urodziłem w Nowym Jorku, że się urodziłem w Nowym Jorku.
Szkoła w Greenwich Village nie była tylko podstawą młodzieży De Niro, ale szkołą, gdzie nauczył się o życiu, ludziach i artystycznym obserwacjom. Ten jedyny środowisko, razem z jego edukacją artystyczną, stworzył podstawy na swój styl aktywizacji intensywny i potężnie autentyczny. Bez względu na wyobrażenie charakterystycznych postaci, które znalazł w swoim mieszkaniu lub kompleksy emocjonalnych od czasów swojego życia rodzinnego, doświadczenia od dzieciństwa De Niro stworzyły podstawę, którą wyciągnął w ciągu swojego wyjątkowego kariery. Rytm religijny sekrety Robert De Niro. Uwodziciel De Niro był głównie w południowym obozie Greenwich Village z jego matką ateistą, podczas gdy jego katolicki ojciec mieszkał blisko. Podczas przejścia po odzyskaniu swoich rodziców, De Niro został zaproszony do mieszkania ze swoimi ojcami w Syracuse, w Nowym Jorku. W tamtym miejscu wydarzył się ważny, ale klandestynny wydarzenie w swoim życiu. Zgodnie z biografią Andy Dugan Untouchable a Biography of Robert De Niro, ojcowie De Niro, zachwycony w swojej katolickiej wierze, zdecydowali się nazwać go sekretnie katolikiem Romanem. Zdecydowało się to bez wiedzy ani uznania swoich rodziców, którzy miały różnego rodzaju opinie na temat religii. Matka De Niro, która opuściła swoją edukację prezbiterianie przez ateizm i jej ojciec, który od 20 lat pozostawił się z katolikami, prawdopodobnie nie zaprosili na tę religię inicjację. Jednak ojcowie podążali dalej, myśląc o bezpieczeństwie swojego ojca. Bałtykiem był spokojnym wydarzeniem w lokalnej wiosce Syracuse, niedaleko błyskotliwego i awansowanym świecie Manhattan, do którego De Niro wrócił. Ten sekretny katolik był kontrastem z otwartym i wolnym okiem, który znał z matką w Greenwich Village. Wydarzenie zostało marką w De Niro, składając w nim kawał kompleksu względem swojego religijnego identyfikacji. Jak De Niro rozwijał się i swoją karierę w aktywizmie odbywała się, jego wczesna ekspozycja do katolików powstała niespodziewanie. Wspomagając swojego błyskotliwego wewnętrznego i trudnego rodzaju papierów, które stworzyły się w swojej marce, katolik De Niro pozostał częścią swojego własnego narzędzia, nawet jeśli nie pokazywał się wyjątkowo. To było oczywiste, gdy dyrektor Martin Scorsese, italo-amerykański katolik zbliżony jak on, zbliżył się do De Niro, żeby interpretować Jezusa w The Last Temptation of Christ. De Niro odrzucił papieru, porównując wyzwanie z interpretacją Hamleta i wyrażając jego brak interesu w reprezentacji Chrystusa. Ta decyzja rozprzestrzeniała swoją kompleksową relację z swoimi rodzicami religijnymi i ostrożną postawę, która dała papierom, które wybrał. De Niro odrzucił szkołę sekundarną, żeby kontynuować aktywizację i studiował w znanych instytucjach w Manhattan. W 1960 roku pracował w produkcjach Off-Broadway i zaczął karierę w filmach, od starożytnego do legendarnego w filmach.
Profesjonalna tradycja Robert De Niro w Hollywoodu jest wskazówką swojego niesamowitego talentu i dedykacji, konsolidując swój status jako ikonowa figurka w filmowej industrii. Jego wielka okazja dotarła z papierem w Mean Streets z Martin Scorsese, ale to była jego interpretacja młodszego Vito Corleone w The Godfather Part II w 1974 roku, która znalazła wyzwanie z Akademii i zaprowadziła go do starożytnego. Współpraca De Niro z Scorsese stała się definitywnym aspektem swojego kariery, prowadząc do niektórych swoich najpamiętniejszych roli. Jego interpretacja Travis Bickle w Taxi Driver pokazała swój umiejętność w wykonywaniu kompleksowych i problematycznych postaci. Współpracując z swoim impulsem na przejście do limitów swojego artystycznego, De Niro zdobył znaczące wyznaczenie za swój rolę jak Jake LaMotta w Raging Bull, aktywizacji, która znalazła jego drugie wyzwanie z Akademii. Zastanawiając się o swojej karierze, De Niro opowiadał raz, że chodzi o stworzenie swojego postaci, w którym się wstydzisz i oczekujesz, żeby się w nim stworzył. Przez dziesiątki lat 1980 do 1990 De Niro kontynuował oferowanie potężnych interpretacji w filmach jak The Untouchables, Goodfellas i Casino, tworząc jeszcze więcej swój umiejętność i poziom. Jego zdolność do przejścia bez trudu między generami, od dramatów intensywnych do komedii jak Meet the Parents 2000 rok pokazała swój duży, atrakcyjny udział w każdej postaci. Dedykacja Robert De Niro do swojego postaci jest legendarna i jego przygotowanie do wyjątkowej postaci Travis Bickle w Taxi Driver jest testem swojego umiejętności z autentycznością. W 1976 pod kierunkiem Martina Scorsese De Niro stworzył się przemysłowym weteranem wojny w Wietnamie, stworzył się tenisistą w Nowym Jorku, zjeżdżając na krótkich ulicach miasta, które nigdy nie śpią. Współpraca De Niro z metodą wyjątkowej jest dobrze udokumentowana. Znany za głębszy wpływ na swoje rol, posiadał pracę prawdziwego taksista do przygotowania się do Travis Bickle. Przez tygodnie De Niro pracował 12 godzin, zjeżdżając po Nowym Jorku i eksperymentując najpierw nocną życiem taksista. Ta intensywna przygotowanie pozwalało mu przywrócić nieprawidłowy poziom realizmu w jego interpretacji Bickle, który został dookoła przez dekadencję i korupcję miasta. W historii opowiedziana przez autora Andrew J. Rausch w filmach Martina Scorsese i Robert De Niro, dedykowanie De Niro nawet sprowadziło go do humorystycznego spotkania z pasażerem, który go poznał. Zgodnie z informacjami, pasażer uśmiechał się, że to jest akcja. Jeden rok, Oscar, a następnie jeździł w taksie. Ta anegdota wskazuje na to, że De Niro bardzo wdrażał się w swój rolnik, rozrzucając linii między życiem i postacią. Szczerze mówiąc, De Niro nie tylko jeździł w taksie, ale również zrozumiał w dalszym studiu postacią, rozumiejąc psychologiczną kompozycję człowieka jak Bickle.
Jestem perfekcjonistą, mówiła starsza taksówka The Guardian w 2018 roku. Zawsze próbuję zrobić największą ilość poszukiwań możliwych dla papieru. Ta przygotowań wynikała w jednej z największych scen z filmu, gdzie Bykel stoi przed światłem, pracując z pistoletami. Słowa „masz mnie na głosie” od tamtej pory stały się jedną z najekonomiczniejszych w historii filmu. Zgodnie z dyskusją wyjaśnioną przez Martina Scorsese w artykule Pinkvilla, ta linia była improwizowana przez De Niro, pokazując jego głęboką rozumienie i interpretację. Rok później, w 2014 roku, Komisja Taksówki i Limuzyny Miasta Nowego Jorku tweetowała nawet zdjęcie licencji taksówki De Niro, zapraszając publiczność do podzielenia się jej historiami, które zostały zbierane przez legendarnego aktora. Ten gest nie tylko wyjaśnił umiejętność De Niro w swoich rolach, ale także służył jako nostalgiczne przypomnienie rozpoznawczych rozmiarach, do których dotarł przez swój artykuł. Reputacja De Niro jest jeszcze bardziej wyjątkowa w swoim skupieniu na innych rolach. Na przykład podczas nagrywania Joker w 2019 roku De Niro okazało się spotkać z jego kolegą Joaquin Phoenix o metodach egzaminowania. Jak opowiadał dyrektor Todd Phillips w Vanity Fair, Joaquin powiedział, że w żaden sposób nie zrobię lektury, a Bob powiedział, że robię lektury, zanim nagrywam. To jest to, co robimy. Ta anegdota wyjaśnia niezrozumiałą umiejętność De Niro w swoim procesie, nawet kiedy się nie zgodzi z innymi aktorami. Swoją dedykację do autentyczności, czy to przez improwizację, czy przerwanie, podkreśla swój status jako jedno z najlepszych aktorów z jego generacji. Robert De Niro chce trzymać swoją prywatną życie, ale w ciągu jego kariery miał kilka znanych relacji. W 1976 roku De Niro zmarł z aktora Diane Abbott, którą znał w scenie Taxi Driver. Relacja Abbotta i De Niro ujawniła się w środku, jak i na zewnątrz. Różnik miał dziecko, Rafael, a De Niro adoptował Arenę, córkę Abbotta, z poprzedniej relacji. Niemniej swój małżeństwo spotkało wyzwania, co zmieniło swój podróż w 1988 roku. Podsumowując swoją relację, Abbott wspomniał raz, że Robert zawsze był bardzo skompromitowany z swoim biznesem, co czasami sprawiało, że trudno było porównywać życie rodzinne. Po podróży z Abbotta z De Niro rozpoczął się relacja z modelką Tuki Smith. Od 1988 do 1996 byli razem i podczas tego czasu zaprowadzili przyjaźni Julian Henry i Aaron Kendrick, które urodzili się w 1995 roku. Wywiadu z People Smith pokazał, że Robert był wspaniałym ojcem, który zawsze znajdował czas dla dzieci, wspominając o jego skręconej agenda. Nasza relacja mogła się skończyć, ale nasz związek jako rodzice został silny.
W roku 1990 De Niro miał krótki związek z supermodelką Naomi Campbell. Jej relacja została w większości prywatna, ale była wystarczająco znacząca, aby skupić się na publiczności. Później Campbell określił De Niro, że nauczył go o wolnościach prywatności i niepodległości, refleksująca na wpływ na jego życie. W wywiadu w 2013 roku z The Guardian powiedziała, że Robert nauczył się bardzo o tym, jak trzymać swoją prywatność i niepodległość w industrii, która często wymaga tego przeciwko. Wspominając o naszych związkach, te relacje i swój ról jako ojca dodały głębokość do swojego życia prywatnego i profesjonalnego. W wywiadu z US Weekly przyjaciel De Niro komentował, że Bob zawsze był obojętnym ojcem. Nieważne, co się działo w swoim życiu, jego dzieci zawsze byli pierwszymi. Ma znaczącą umiejętność do zbalansowania swojej kariery jako ojca. Robert De Niro i Grace Hightower współpracującymi. Marzenie Robert De Niro z Grace Hightower jest historią miłości, radości i drugich okazji. W 1987 roku, kiedy Hightower pracował w Mr. Chow, znanym restauracjom w Londynie. Współpracowały w zeszłym roku i zaczęły się wkrótce. Zmarli się naprzód w 1997 roku. Zaczynając połączenie, które wciąż, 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 wciąż ojca z czterech dziećmi z poprzednich relacji, zabrała ojca jeszcze raz. W interwizji z People, Hightower podzielił, Robert jest niesamowitym ojcem. Jest bardzo kochany i dotyczy Elliot. Jednak jak w każdej relacji w dłuższym czasie, małżeństwo De Niro i Hightower spotkało się z trudnościami. W 1999 roku, tylko 2 lata po odwadnianiu, De Niro zaprosił o podróż. Różnica przeżyła czas odpoczynku, ale jej urocze miłość. Nigdy nie zakończyli podróży i w jej miejscu renowować swoje głosy w 2004 roku, w ceremonii, w której byli bliscy przyjaciele i rodzice, w tym Martin Scorsese i Meryl Streep. W ceremonii De Niro powiedział, że Grace to miłość mojego życia i jestem wdzięczny, że znaliśmy drogę do powrotu, jeden na drugim. Jej nowoczesny podróż dała stabilność i szczęście w jej życiu rodzinnym. W 2011 roku zaprosili jej drugą córkę, Helen Grace, urodzona przez płaszczyznę. De Niro opowiadał o szczęściach mieć innego dziecka w maturze, mówiąc, że Helen to błogosławieństwo. Dostała wiele szczęścia i klucz do naszych żyć. Poza jej głębokim związkiem, relacja rodziny nie została bez więcej wyzwań. W 2018 roku De Niro i Hightower się znowu rozprzestrzenili. De Niro opowiada publicznie o rozprzestrzenieniu. Grace i ja mamy dwóch pięknych dzieci razem.
Jesteśmy w trakcie przejścia w naszej relacji, co jest trudnym procesem, ale konstruktywnym. Grace jest niesamowitą matką i prosimy o prywatyzację i szacunek wszystkich, podczas jak przechowujemy swoje rzeczy jako uczniowie. Jej rozprzestrzenienie zostało oznaczone legalnymi walkami o ochronę i pieniądze, refleksująca na kompleksy swoje życie w wysokim profilu. Jednak De Niro i Hightower zostały zaangażowani w współpracę z swoimi dzieciami, upewniając się, że swoje osobiste różnice nie wpływają na swoje odpowiedzialności jako rodzice. W wywiadzie z US Weekly, która była blisko rodziny, opowiedziała, że współpracującymi Robert i Grace nadal skupiają się na zdrowiu swoich dzieci. Pracują ciężko, aby utrzymać stabilny i kochany środek dla Elliot i Helen. W wywiadzie z People, Hightower zauważył swoją relację, mówiąc, że Robert i ja spędziliśmy dużo czasu razem. Nasz pojeździł został dla nas ukochanym, wyzwaniem i, w ostatnim razie, zaufanym. Jestem wdzięczny za rodzinę, którą zbudowaliśmy razem. Nawet w trakcie swoich rozdziałów respekt i kochanie z De Niro i Hightower wciąż były oczywiste. Przyjaciele i koleżanki często komentowały o swoim szacunku między sobą i głębokim związku, który podzielili. W wywiadzie z The Guardian w 2020 roku przyjaciel z De Niro komentował, że Bob i Grace mają niesamowity związek. Przegraliśmy wiele prób razem, ale ich szacunek i ostrożność w każdym razie nigdy się nie zmęczyły. Łącząc ojczyznę w nowym odcinku. Dzisiejsza relacja Robert De Niro z Tiffany Chen oznacza nowy odcinek w swoim życiu osobowym. Spóźnili się w setu The Intern w 2015 roku, gdzie Chen, instruktorka Tai Chi, interpretował instruktorkę arty marcjalnej. Jej relacja została tajemnicza, dopóki nie zdjęli się razem w 2021 roku. W 2023 roku De Niro w 79 latach wyjaśnił, że zaprosił jego siódmego syna. Choć na początku nie zdał się identyfikacji matki, spodziewał się, że była Tiffany Chen. Spóźnili się razem w marcu 2023 roku z Chenem, pokazując uroczość. W interwizji De Niro uznał urodzenie jego siódmego syna, mówiąc: mam teraz dziecko. Ta wiadomość została podzielona informacjami i obserwacjami, które pokazywały, że Chen była matką. Jej relacja, która zaczęła dyskretnie, stała się bardziej publiczna, szczególnie z urodzeniem swojego syna.
Relacja między De Niro i Chen oznacza stabilność i nową fazę w życiu De Niro, pełna radości ojczyzny jeszcze raz. Poza preferencją partnera za prywatność, jego publiczne pojawienia i urodzenie swojego syna zostawili swoją relację w centrum oczekiwania, zniszczonej przez stracenie kochanego człowieka. Robert De Niro został uderzony przez ogromną samotność po nieoczekiwanej śmierci jego 19-letniego syna, Leandro De Niro Rodriguez, w lipcu 2023 roku. Mężczyzna został znaleziony bezwzględnie w różowym apartamencie w Cipriani Wall Street, wyjątkowym budynku w centrum Manhattan. Oficjalna i dłuższy wpływ na ich życie.